Dwie morgi słońca, na niby pomarańczy gaj, on już bez końca. Możesz śpiewać, baju, baj.
Ja tu debiutuję, jeszcze nigdy nie śpiewałem na żadnej sali. To jest mój debiut. No, oczywiście stremowany, troszeczkę się tam pomyliłem, ale mi się wydaje, że tak średnio zaśpiewałem. Mógłbym jeszcze lepiej. Ktoś mi powiedział, że jestem trochę podobny do Cierniewskiego. No i troszeczkę głosu jego też tam coś posiadam. No i przez to tak zacząłem się interesować. Ja jeszcze bym jedną zaśpiewał, ale nie ma tu podkładu, Karolinę, bo właściwie to ja bym wolał tą Karolinę zaśpiewać, no ale to w ostatniej chwili to ta piosenka Dwie morgi słońce, to ja dopiero tak od paru tygodni to.
A słońce sobie ślą, jak wyciągnięta dłoń.
W ogóle to tak okazjonalnie właściwie śpiewam z dziewczynami, ale to jest w trzecim wieku, no więc ja też troszeczkę, ja w ogóle prowadzę klub emerytów i rencistów, jestem przewodniczącą koła. No i u mnie w klubie mam, mogę powiedzieć, chłopaków, którzy są muzykami i ja z nimi sobie śpiewałam.
My przyjechaliśmy właściwie z takim programem dosyć spontanicznym, ponieważ trudno nam było przywieźć, no, cały, tak, chór jest około 40 osób. Grupa taneczna około 30 osób, grupa teatralna około 30, więc rozumiecie państwo, że no, to było niemożliwe niemalże, więc w takim małym, okrojonym składzie dziewięć osób przyjechaliśmy. Co przedstawimy? Właściwie to pełny spontan, ale mamy coś tam przygotowane w zanadrzu. Jakaś poezja, jakaś piosenka, taniec chcemy zaprezentować tu naszych tancerzy.
Najbardziej występ wszystkich seniorów z Ostrzeszowa, Kaziu Kozłowski jak śpiewał bardzo ładną piosenkę Cierniewskiego. I super, 10. raz tu jestem, bardzo mi się podoba, miłe towarzystwo i wszystkiego dobrego wszystkim życzę w tych Senioraliach.
Naprawdę bardzo jest ładnie. Przede wszystkim jest to, że jest wysoka kultura między nami i także grzecznie, fajnie. Bardzo mi się to wszystko podoba. No co mogę więcej powiedzieć? No żeby tak było długo, żebyśmy doczekali, żeby tak zawsze było, prawda?
Spotykamy się raz w tygodniu na próbie, także jeździmy po takich imprezach jak na przykład tutaj dzisiaj. Wieruszów, dożynki, niedożynki.
I reprezentujemy gminę naszą.
Gminę Galewice.
Naszą gminę reprezentujemy, nasz trochę folkloru chcemy zaczerpnąć, żeby no coś się działo po prostu.
Robimy to już po raz 10. raz i za każdym razem się sprawdza i jest full frekwencja. Mamy ponad 200 seniorów na sali, jeszcze dojadą seniorzy z innych grup. I tak, robimy to po raz 10. Zrobiliśmy sobie taki mały jubileusz i podziękowaliśmy też wszystkim osobom, które przez te 10 lat tworzyły Senioralia. No i cieszymy się, że ten nasz region, bo to są regionalne Senioralia, powiększa się, bo już w tym roku mamy Bełchatów, czyli region nam się robi bardzo duży. No i generalnie jest to fajna twórczość seniorów, można podejrzeć, co robią, czym się zajmują, czym żyją, no jaką twórczość artystyczną podejmują i to jest fantastyczne.